Zauważyłeś to? Przypadek nie istnieje. Nie jesteś tam przypadkowo. Ta możliwość pracy, ten projekt, ta nowa rola. Wszystko to postawiło cię na tej samej drodze co kogoś. Na początku to było tylko imię w zespole, twarz wśród wielu innych. Ale z czasem obecność tej osoby zaczęła nabierać znaczenia. Czujesz to. Coś się zmieniło. Spojrzenie trwa odrobinę dłużej niż powinno. Rozmowy wykraczają poza to, co konieczne. A rutyna, która kiedyś była tylko rutyną, teraz ma inny szczegół. Coś rośnie tam, wśród terminów, spotkań i obowiązków. Ignorujesz to, starasz się udawać, że nic się nie dzieje, ale wiesz, że tak jest. Pytanie brzmi, jak długo będziesz się opierać? Jak długo będziesz udawać, że to nic nie znaczy? Bo los już zrobił swoją część. Teraz wybór należy do ciebie. Czujesz to, prawda? To nie tylko towarzystwo. To nie jest tylko rutyna. Możesz się oszukiwać, powtarzać sobie, że to tylko praca, że wszystko to jest normalne. Ale nie jest. Przy każdej wymianie spojrzeń, przy każdej rozmowie, która trwa trochę dłużej niż powinna, przy każdym szczególe, który widzisz w tej osobie, sposobie jej myślenia, sposobie wyrażania się, małych rzeczach, które czynią ją wyjątkową, coś w tobie się zmienia. Próbujesz to ignorować, ponieważ wiesz, że przyznanie się do tego zmienia wszystko, a zmiany przerażają. Wiesz, że to nie jest takie proste. Są zasady, są ograniczenia, jest odpowiedzialność za utrzymanie wszystkiego na swoim miejscu, ale czy utrzymanie wszystkiego w porządku oznacza duszenie tego, co rośnie? Na początku mówiłeś sobie, że to tylko podziw, potem była ciekawość, teraz. Teraz czujesz, gdy ta osoba jest w pobliżu, zanim ją jeszcze zobaczysz. Ton głosu, energia, którą niesie, sposób, w jaki jej jeden komentarz może zmienić twój dzień. Zauważyłeś, jak wszystko stało się intensywniejsze. Jak dni, w które jej nie ma, wydają się nieco bardziej puste. Jak twoje spojrzenie jej szuka, nawet gdy nie powinno. Problemem jest to, że to nie dzieje się tylko z tobą. Widzisz to w jej gestach, w sposobie, w jaki reaguje, gdy mówisz, w tym, jak nieświadomie szuka twojej obecności. Czujesz to w niepewności jej słów, w troskliwym spojrzeniu, które cię bada, kiedy myśli, że nikt nie patrzy. Jest tam coś, co żadne z was nie miało odwagi przyznać, ale co rośnie z każdą chwilą, między jedną a drugą czynnością, między kawą a przerwą w pracy. Jak długo zamierzacie udawać? Bo jeśli będziecie szczerzy, jeśli spojrzycie na to naprawdę, zauważycie, że to już przekroczyło granicę, którą da się zignorować. To już nie jest tylko przypadek, to już nie jest tylko dobra harmonia w pracy. To staje się nieuniknione. A co teraz zrobicie?
Będziecie dalej udawać, że nic się nie dzieje? Czy będziecie mieli odwagę skonfrontować się z tym, co naprawdę czujecie? Możesz dalej udawać. Możesz powiedzieć sobie, że to tylko chwilowy impuls, że wkrótce wszystko wróci do normy. Ale co to znaczy normalność teraz? Kiedyś dni mijały bez niespodzianek. Teraz każda zmiana w rutynie cię dotyka. To, co kiedyś było zadaniem jak każde inne, teraz nosi w sobie cichą nadzieję. Gdy ta osoba jest w pobliżu, dzień nabiera innego rytmu. Gdy jej nie ma, coś wydaje się nie na miejscu. Próbujesz przekonać się, że to przesada, ale co jeśli tak nie jest? A jeśli tak naprawdę przyzwyczajasz się do jej obecności w sposób, z którego nie ma już powrotu? Bo to nie tylko obecność, to także nieobecność. W dniach, gdy jej nie ma w pobliżu, czujesz różnicę. Atmosfera staje się bardziej monotonna, godziny mijają w dziwny sposób. A co gorsza, zauważasz, że to nie tylko ty. Ona też dostrzega, gdy cię nie ma, a to mówi więcej, niż jakiekolwiek słowo mogłoby powiedzieć. Wasze spojrzenia się spotykają. Nie w oczywisty sposób, ale w sposób subtelny i nieunikniony. Niewidoczny ślad w tłumie, ukryte poszukiwanie wśród obowiązków. A potem następuje dotyk. Małe kontakty, które nie powinny nic znaczyć, ale znaczą. Lekki przypadek, ręka wspierająca się na ramieniu przez chwilę dłużej niż to konieczne. Bliskość, która mogłaby być przypadkowa, ale nigdy nie jest. Cisza między wami mówi tyle, co słowa. Czasami jest przytłaczająca. Innym razem mówi wszystko, co jeszcze nie mieliście odwagi powiedzieć. Spojrzenie zatrzymane zbyt długo, powściągnięty uśmiech. Przerwana fraza, ponieważ każde zboczenie z kursu może ujawnić, co się dzieje. A co się dzieje? Coś, czego żadne z was nie może już kontrolować. Więc jak długo jeszcze będziecie to trzymać? Bo trzymanie już nie wystarcza. Nie wtedy, gdy każdy dzień staje się coraz bardziej oczywisty, że ta historia po prostu nie zniknie. A co jeśli w pewnym momencie jedno z was złamie tę ciszę? Jeśli zrobi się krok, nie ma już powrotu. Ale czy naprawdę chcecie wracać? Czujesz to, prawda? Te napięcie w powietrzu, tę niewidzialną rzecz, która waży w chwilach ciszy, która sprawia, że każda interakcja jest naładowana znaczeniami, które udajecie, że nie dostrzegacie. Ale udawanie staje się coraz trudniejsze. Z każdym dniem ta cicha gra między wami staje się coraz bardziej nie do utrzymania. Bo to już nie tylko spojrzenie, które trwa trochę dłużej, to już nie tylko rozmowy, które przedłużają się bez powodu. Teraz to wahanie przed powiedzeniem czegoś. To ukryte zdenerwowanie, gdy druga osoba jest zbyt blisko. To potrzeba mierzenia każdego słowa, każdego gestu. Ponieważ każdy błąd może być punktem bez powrotu. I może to jest to, czego się boisz. Punkt bez powrotu.
Bo jeśli jedno z was to przyzna, jeśli słowa zostaną wypowiedziane, wszystko się zmienia. Nie będzie już miejsca na wymówki, na próby ignorowania. Linia, która oddziela to, kim byliście, od tego, kim możecie być, zostanie zatarte i nie ma jak jej na nowo napisać. Ale jak długo możecie to trzymać? Ich spojrzenia już nie kłamią. Niezwężone słowa wiszą w powietrzu między wami, krzycząc w milczeniu. Przekroczyliście granicę dawno temu, tylko nie chcecie tego przyznać. I wtedy nadchodzi ten moment. Ta chwila, w której przypadek postanawia się wtrącić, kiedy bliskość nie może być uniknięta, gdy jeden niezamierzony ruch zbliża was do siebie za bardzo. Ograniczona przestrzeń, nieunikniony dotyk, wymiana spojrzeń, która trwa wystarczająco długo, by wszystko w środku zaczęło drżeć. Czujesz jej oddech, ona czuje twój. Nie ma już hałasu wokół, nie ma więcej wymówek, liczy się tylko teraz. A więc co robisz? Uciekasz? Odwracasz wzrok? Oddalasz się? Próbujesz odbudować mur, który już jest w ruinie? Czy stajesz twarzą w twarz z tym, co jest przed tobą, z tym, czego już nie można zignorować? Bo ten moment się zdarzy. Prędzej czy później to, co jest w ukryciu, wybuchnie. To, co jest powstrzymywane, w końcu przela się. A kiedy to się stanie, jedyne pytanie, które pozostanie, to, czy byliście gotowi na ten krok? Czy spędziliście tyle czasu na uciekaniu, że straciliście swoją szansę? A więc czujesz presję tego momentu, prawda? Powietrze staje się ciężkie, czas zwalnia, świat wokół wydaje się funkcjonować na innej częstotliwości. Nic innego się nie liczy. Nic poza tym spojrzeniem, które cię przykuwa, tą bliskością, która sprawia, że twoje serce bije nierówno. Ona też to czuje, wiesz o tym. Widzisz to w sposobie, w jaki jej oddech się waha, w lekkim marszczeniu brwi, w tym, jak usta lekko się rozwierają, jakby miały coś powiedzieć, ale nic nie pada. Bo teraz jakiekolwiek słowo byłoby za mało, jakakolwiek wymówka byłaby kłamstwem. Nie można już udawać, że tego nie ma. Pytanie brzmi, czy zrobisz coś? Bo wszystko jest tam. Droga jest wyznaczona. Brakuje tylko kroku. Jednego kroku, by przejść przez linię i raz na zawsze porzucić tę niepewność. Ale to właśnie cię przeraża, prawda? Co będzie potem? Co się stanie po tej chwili, która wydaje się nieskończona? Czy to, co czujecie, przetrwa rzeczywistość? Bo tutaj, w tej przestrzeni między wami wszystko ma sens. A co na zewnątrz? A gdy konsekwencje się pojawią? Gdy spojrzenia zwrócą się w waszą stronę? Gdy pytania zaczną się pojawiać? Gdy nie będzie już możliwości udawania, że nic się nie zmieniło? Czy jesteś gotów zapłacić tę cenę? A ona?
Dostrzegasz konflikt w jej spojrzeniu. Wątpliwość, pragnienie, strach. Myśli o tym, co może stracić, o tym, co może zyskać. Ocena każdej możliwości trwa milisekundy. Ale jest coś silniejszego. Coś, co przewyższa wszystkie argumenty, wszystkie lęki. Prawda? Bo prawda jest taka, że dotarliście tutaj nie przez przypadek, nie przez niedopatrzenie. Dotarliście, bo coś was popchnęło, coś większego niż jakakolwiek próba kontroli. I teraz, w chwili, kiedy wszystko może się zmienić, decyzja nie należy do losu. Należy do was. Co zrobisz? Powiesz coś? Złamiesz ten milczenie na zawsze? Zrobisz ten krok? Czy pozwolisz, by to przeszło, tak i na zawsze będziesz nosił ciężar, co by było, gdyby? Czujesz to, te napięcie, tę duszącą oczekiwanie. Odpowiedź jest w tobie, ale twój umysł krzyczy, twoja rozum się zmaga. Twoje ciało mówi idziesz, a twoja głowa prosi uważaj. Już wcześniej stawałeś przed wyborami, ale żaden nie był jak ten. Żaden tak obciążony skutkami, których jeszcze nie potrafisz ocenić. Ona wciąż tam stoi naprzeciwko ciebie. Jej oczy mówią wszystko. Proszą, kwestionują, wyzwań. Ona też stoi na krawędzi przepaści. Wystarczy tylko jeden krok. Ale kto zrobi pierwszy? Wątpliwość pochłania każdą sekundę. Co się zmieni, jeśli zrobisz coś teraz? Czy wszystko się zawali? A może wreszcie po tylu latach wszystko się ułoży? Jedna sekunda, dwie i wtedy jedno słowo. Nie musi być wielkie, nie musi być przemówieniem, tylko początek, tylko nić prawdy wydobywająca się z twoich ust, ale słowa umierają przed narodzinami. I wy tam stoicie, nieruchomi, uwięzieni w swoim spojrzeniu, duszeni przez wszystko, co ma się wydarzyć. Czujesz, jak drży twoja dłoń, jak twoje usta są zdrętwiałe. W tobie rodzi się impuls, pilna potrzeba. Ona zauważa. Niniejszym się pochyla. To jest minimalne, niemal niedostrzegalne, ale to wezwanie, próba. Ciche zaproszenie, abyś porzucił strach i zrobił coś, zanim będzie za późno. Bo może być za późno. Może się zdarzyć, że ten moment nie wróci, że wahanie zniszczy wszystko, zanim jeszcze się zacznie. Może się też okazać, że jeśli nic się teraz nie wydarzy, pójdziecie dalej, jakby nigdy nic się nie zdarzyło i nauczycie się żyć z tą pustką, z tą utratą, z tą historią, która nigdy nie miała szansy na napisanie. Czy tego chcesz? Czy potrafisz żyć z tą wątpliwością? Czy wolisz zaryzykować? Wybór należy do ciebie, a czas się kończy. Czujesz to. Nie ma już gdzie uciekać. Nie da się udawać, że ta decyzja może być odłożona. Albo zrobisz coś teraz, albo pozwolisz, by umknęło. Ona dalej tam stoi. Czeka.
Nie w słowach, ale w spojrzeniu, w sposobie, w jaki jej palce poruszają się nerwowo, jakby trzymały pragnienie, które grozi przelaniem. Wiesz, że ona czuje to samo. Widzisz to w sposobie, w jaki jej klatka piersiowa unosi się i opada, w lekkim drżeniu rąk, w spojrzeniu, które powoli przemierza twoją twarz, jakby chciała zapamiętać każdy szczegół, zanim wszystko zniknie. Ona nie będzie czekać wiecznie. Wiesz o tym. Jeśli nie teraz, to może nigdy więcej, a potem działasz. Bez uprzedzenia, bez zastanowienia, bez planów. Jeden krok. Jeden gest. Twoja dłoń spotyka się z jej. Nie w sposób wyrachowany, lecz nieuchronny, jakby to była jedyna rzecz, która pozostała do zrobienia. Jakby los tylko czekał na ten moment, aby uwolnić wszystko, co było uwięzione przez tak długi czas. Ona się nie cofa. Przeciwnie, jej palce dopasowują się do twoich i nagle wszystko nabiera sensu. Jakby burza w was w końcu znalazła spokój. Świat wokół zanika. Dźwięk otoczenia się rozmywa. Tylko wy dwoje. I w tej chwili, bez słów, bez pewności, bez żadnej gwarancji tego, co będzie później, dostrzegasz. Tak miało być. Zawsze tak było. A potem, co teraz? Bo milczenie zostało przerwane. Pierwszy krok został zrobiony. Nie ma już odwrotu. Pytanie brzmi, czy jesteście gotowi na wszystko, co to oznacza? Powietrze między wami teraz waży inaczej. Bariera została przełamana. Nie ma już komfortu wątpliwości. Nie ma już bezpieczeństwa w zaprzeczeniu. Dotyk się wydarzył. Przestrzeń została złamana. Nie znajdujecie się już w co jeśli. Jesteście w teraz. Jej palce w twoich. Ciepłe, mocne, ale jednocześnie niepewne. Jakby wciąż istniała ostatnia opór, ostatnia próba zrozumienia, co się dzieje. Czujesz delikatne zaciskanie jej dłoni, przyspieszone tętno, wzrok, który zagłębia się w twoim, jakby szukał odpowiedzi, których ty również nie masz. A teraz? Ona nie cofa się, ale też nie posuwa naprzód. Jakby czekała na twój drugi ruch, jakby potrzebowała twojej pewności, aby wszystko to stało się realne. Czujesz te oczekiwanie, czujesz ciężar ostatecznej decyzji spoczywający na tobie. I wtedy, nie zdając sobie z tego sprawy, robisz kolejny krok. Zbliżasz się. Subtelnie, jakby to było coś naturalnego, jakby wasze ciała zawsze orbitowały w ten sposób i dopiero teraz dostrzegały nieuniknioność tego. Ona się nie rusza. Jej oddech waha się. Wzrok na chwilę odwraca się, jakby próbowała znaleźć resztki kontroli. Ale nie ma już kontroli. Nie ma już barier. I ty czujesz napięcie w powietrzu, elektryczność między wami. Pewność, że po tym nic już nie będzie takie samo jak przedtem. Twoje oczy wędrują po jej twarzy.
Każdy szczegół staje się wyraźny, jakby ten moment był obrazem namalowanym z precyzją. Kontur warg lekko rozchylonych, lekki rumieniec na policzkach, sposób, w jaki wstrzymuje oddech. Jeśli teraz coś powiesz, każde słowo będzie nieodwracalne. Jeśli zrobisz krok naprzód, każdy dotyk będzie ostateczny. A potem ona zamyka oczy na moment. I to jest znak. Cały świat mógłby się teraz zawalić. Nic innego się nie liczy. Czujesz, jak serce bije w piersi, mocno, intensywnie, jakby chciało przebić się przez twoją skórę. Ona też to czuje. Widzisz to w jej szyi, w lekkim drżeniu podbródka, w sposobie, w jaki jej palce zaciskają się na twoich, a potem się rozluźniają. Więc to już koniec? Dotarliście tam, gdzie chciał los? Czy jest jeszcze coś więcej? Decyzja jest tam, w przestrzeni kilku centymetrów między wami. Złamiesz tę ostatnią odległość? Czy pozwolisz, aby chwila rozwiała się w powietrzu? Czujesz. Ona czuje. Przestrzeń między wami rozpływa się. Czas wstrzymuje oddech. A wtedy wybór zostaje podjęty. Bez powrotu, bez wątpliwości, bez strachu. Teraz wszystko się zmienia. A ty? Czy przeżyłeś coś takiego? Podziel się swoją historią. Daj lajka, zasubskrybuj i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej treści, które poruszają duszę.